Małopolskie.
Dzisiejsza wystawa jest takie miejsce, jest związana z Krynicą. Jest to wystawa y, organizowana tradycyjnie w Krynicy y, w, przed festiwalem. Y, związana jest w jakiś sposób i z Krynicą, z, y, z zabytkami, z pięknem krajobrazu, no i także z festiwalem, y, który się jutro zacznie w Krynicy.
Bardzo dziękuję pani prezes i wszystkim artystom, członkom zacnego stowarzyszenia Krynickiego Klubu Galerii pod Kasztanem za to, że państwo przygotowali te znowu wspaniałe prace. Nie oglądałem ich jeszcze wszystkich, zaraz to zrobię, ale bardzo dziękuję, bo właśnie ta tematyka, myślę, że jest taka bardzo potrzebna w tej chwili, żebyśmy naszą Krynicę pokazywali na przestrzeni wieków i nawiązywali. Widzę tam Jana Kiepurę na jednym z, z obrazów, bodajże na, w, przy Patrii. No i myślę, że jest to naprawdę wspaniała taka przygrywka do tego, co przed nami.
Bohaterami dzisiejszego spotkania są autorzy prac. Wiadomo, że nie ma wszystkich osób. Ja wymienię osoby, które mam na zaproszeniu i przedstawię osoby, które są wśród nas. Helena Włoszczyna, Leszek Zygmunt, Celina Kopacka, Małgorzata Piątkowska, Dariusz Morawski, Agata Broniszewska, Brygida Schabowska, Krystyna Chłodnicka, Janina Kumorek, Włodzimierz Obszarski, Małgorzata Machnikowska-Machnik, Danuta Świętek, Maja Chrostowska. Są też moje obrazy, Grażyna Petryszak i Andrzeja Petryszaka zdjęcia.